Pokój i dobro. Bardzo serdecznie Cię witam już w nowym roku yy, i zapraszam dalej do rozważań Ewangelii w każdą niedzielę, a dziś jest niedziela Chrztu Pańskiego. Nie wiem, czy pamiętasz, kiedy był Twój Chrzest. Ale bardzo warto o tym pamiętać, nie tylko o dacie urodzin, ale również o dacie chrztu, ponieważ chrzest jest pierwszym sakramentem, który nas wprowadza w życie chrześcijańskie. I tam byliśmy kiedyś obmyci z grzechu pierworodnego, i Pan Bóg nas przygarnął do siebie i powiedział, że jesteśmy Jego dziećmi. Wprowadził nas do swojego kościoła, gdzie nas karmi przez sakramenty i przez Słowo Boże. Czytaliśmy też w Ewangelii, że Chrystus będzie chrzcił duchem świętym i ogniem. Są to tajemnicze słowa, można je zrozumieć chociażby tak, jak zaproponuje, Łaska chrztu świętego, ona działa w nas przez całe nasze życie. A właściwie ma działać przez całe nasze życie, jeżeli pozwolimy na to, ale okazuje się, że przecież my grzeszymy w ciągu naszego życia, oby jak najmniej. I takim drugim sakramentem, który jest bardzo ważny, i wydaje mi się, że kiedy jest mowa o ogniu, że jest mowa również o tym sakramencie spowiedzi, bo w spowiedzi działa taki tajemniczy ogień, ogień Bożego miłosierdzia, który wypala w nas wszystko to, co jest nas grzechem. A więc ta łaska chrztu, żeby ona działała w naszym życiu, bardzo potrzebna jest spowiedź, żeby Bóg miał tę możliwość oczyszczania nas na bieżąco. I okazuje się, że tak naprawdę to jest droga do świętości. Nie ma innej drogi. Nie ma takiej drogi, w której człowiek byłby idealny. Zawsze będzie nam towarzyszył upadek, grzech, nasze słabości. Ale kiedy człowiek się nawraca, kiedy, kiedy rozumie, że to, co było złe, że to było złe i dlaczego to jest złe i tak dalej, wtedy następuje pewien przełom w życiu takiego człowieka. I okazuje się, że grzech w pewnym sensie jest dla niego pokutą. I to jest bardzo piękna droga do świętości. Dlatego bardzo Cię zachęcam, żebyś nigdy nie rezygnował ze spowiedzi świętej, która nas oczyszcza, która jest właśnie tym ogniem, o którym mówi Ewangelia. Ogniem trudnym, bo przyznać się do grzechów wcale nie jest takie łatwe. Ale kiedy przyznajemy się i żałujemy za nasze grzechy, Pan Bóg obdarza nas takim miłosierdziem, że idziemy naprawdę prostą drogą w Jego kierunku. Zresztą święty Paweł mówi, że moc w słabości się doskonali. Jeżeli zostałeś do końca, to Cię gratuluję. Cieszę się, że te parę słów Cię zainteresowało. Zostaw łapkę w górę, jeżeli uważasz, że było bardzo dobrze. I zapraszam za tydzień. Pokój i dobro.